Od września 2019 roku Ministerstwo Finansów udostępniło bezpłatny elektroniczny wykaz podatników VAT, czyli połączony wykaz podmiotów zarejestrowanych, niezarejestrowanych oraz wykreślonych i przywróconych do rejestru VAT. Wykaz ten ułatwia weryfikację kontrahentów, bezpieczną transakcję oraz zachowanie należytej staranności w biznesie. W programie Comarch ERP XT umożliwiono automatyczne sprawdzenie, czy wskazany numer rachunku bankowego znajduje się w wykazie podatników VAT. Weryfikacji podlegają zarówno rachunki rozliczeniowe, jak i tzw. rachunki wirtualne. Weryfikacja rachunku kontrahenta jest wykonywana na dokumentach faktur zakupu, na dokumentach w rejestrze VAT zakupów oraz w momencie eksportu przelewów do banku. Weryfikacja jest dostępna dla dokumentów płatnych przelewem, których wartość wynosi co najmniej 15 000 zł lub równowartość tej kwoty w przypadku walut obcych. Jeżeli domyślny rachunek kontrahenta wskazany na dokumencie nie widnieje w wykazie podatników VAT, to użytkownik otrzyma komunikat, że dany numer rachunku nie widnieje w wykazie podatników VAT i należy skontaktować się z kontrahentem w celu weryfikacji numeru rachunku. W przypadku pozytywnej weryfikacji pojawi się komunikat, że wybrany numer rachunku został pozytywnie zweryfikowany. Wynik każdej weryfikacji numeru rachunku bankowego zapisywany jest na karcie kontrahenta. Po wejściu w formularz kontrahenta należy kliknąć w menu kontekstowe i wybrać opcję Historia podatnika. Pojawia się okno z historią weryfikacji rachunków bankowych. Z tego poziomu można podglądnąć datę weryfikacji, NIP, dla którego sprawdzony został rachunek, weryfikowany numer rachunku bankowego, wynik poszczególnych weryfikacji. W kolumnie poprawny widnieje informacja, czy numer rachunku został poprawnie zweryfikowany w wykazie podatników VAT. Kolumna przyjmuje wartości tak, nie. Identyfikator zapytania, czyli unikalny identyfikator otrzymany po sprawdzeniu. Lista domyślnie posortowana jest rosnąco po dacie sprawdzenia. Weryfikacja rachunków odbywa się również automatycznie w momencie eksportu przelewów do banku. W przypadku jeśli numer rachunku bankowego nie widnieje w wykazie podatników VAT, użytkownik otrzyma komunikat z ostrzeżeniem, że numery rachunków bankowych kontrahentów na zaznaczonych przelewach nie widnieją w wykazie podatników VAT. Użytkownik sam decyduje, czy mimo to zaznaczone przelewy mają zostać wysłane, czy nie.